Hejka, z tej strony Lara. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj jest dość fajnie, bo jadę na trening wyjazdowy z, z rozbójnikiem. A to dlatego, że przygotowuję się z nim na zawody, więc pojedziemy sobie najpierw na trening wyjazdowy. I tam sobie poskaczemy. To co, ja nie będę przedłużać i zaczynajmy. Z tego co wiem, zbójek jest chyba na padoczku, więc już do niego idę. Oczywiście, że jest, ale co robię? Oczywiście ja. Cześć zbójek, co tam porabiasz? Chodź, zaczniemy się ubierać. Założę ci tylko ogłowie i ochraniacze i jedziemy na farmę Steve'a. Dobra, zbója mam już ubranego w ogłowie, na którym będziemy jeździć i ochraniacze, na którym będziemy jeździć, bo zgubiłam moje transporterowe, więc będziemy jeździć na takich w przyczepie i na treningu. Dobra, ja już idę do przyczepy. Dobra, jesteśmy w przyczepie i teraz chodź zbójek powoli, tak, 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 no chodź, chodź, dobry koń. Dobra, a zbójek w przyczepie to ruszamy. Dobra, jestem już na farmie Steve'a, wyciągnęłam zbója z przyczepy i stoimy na takiej ala myjce poza stajnią. I teraz szybko ubiorę mu czaprak i lecimy na trening. Dobra, zbójo ubrany i teraz lecimy już na plac. Okej, moi drodzy, plac mam zarezerwowany i będę tutaj sama, więc teraz sobie postępujemy. Zaraz zaczniemy kusik, galopik i skoki. W ogóle już mi przeszkody porozkładali wszystkie, więc ogólnie spoko. W zawodach jadę siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, ale więcej o zawodach dowiecie się w następnych filmach. Okej, moi drodzy, zaczęłam już sobie galop. Trochę kusa widzieliście, no i teraz już sobie galopuję i zaraz zaczniemy jakieś małe skoki. A teraz jadę sobie na tego tutaj oto pięknego krzyżaczka. Wow! O, no w miarę dobrze nam poszło. Teraz jadę na drugą przeszkodę i nie, nie na ten szereg. Jeszcze nie. Dobra, na tego krzyżaczka tutaj jadę.
Dobra, okej, super koń. Dobra. Hop. Dobrze, dobrze. Prrr. Dawaj, dawaj, hop. Dobry koń. Dobra, i do galopu. Dobrze. I tutaj nie, nie rozpędzaj się aż tak. Teraz jedziemy sobie na fioletową i na zieloną. To jest około osiemdziesiąt centymetrów. Dobry koń, super. Teraz jadę na szereg dziewięćdziesiątki. Yy, tak, ja wiem, że to jest dziewięćdziesiątka, bo obecnie przed tym treningiem czytałam cały plan, jaki mi ułożą tych przeszkód, bo taki dostałam. I jeszcze pojedziemy sobie na tą zieloną i fioletową, taki ala szereg. Prrr, dobrze. Przed chwilą dałam mu chwilę przerwy, a teraz muszę jakoś się stąd wykręcić na ten żółty szereg, choć wydaje mi się, że jadę ze złej strony. Dobra, hop, ale się nam na szczęście udało. Hop. Dobry koń. I moi drodzy, teraz będę jechać na przeszkodę, która ma równo metr. Zobaczymy, czy ją skoczymy z zbójkiem. To jest ta czarna, duża. Dobra, musimy się jakoś... Wow, ej, spokojnie, spokojnie. Spo... O, do... spokojnie. Zbójek trochę się jej faktycznie boi. Dobra, zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Spokojnie, zbójek. Dobra. Dawaj, dawaj. Hop. Dobry koń, tak. Okej, moi drodzy, już po treningu. Trening był bardzo udany i widzimy się w stajni. Dobra, kochani, to było na tyle z tego filmu, bo teraz jest sekcja w stajni, więc ym, jest strasznie dużo osób w stajni, więc nie będę nagrywać, więc trzymajcie się i pa!